Ta dzisiejsza Ewangelia zaczyna się bardzo dynamicznie. Tłum uczniów przychodzi do Jezusa, ciśnie się do Niego, bo chce Go słuchać, chce widzieć cuda, które On czyni. A Jezus, można powiedzieć, trochę gasi ten tłum i mówi o ich motywach. Mówi, przyszliście do mnie dlatego, że się najedliście chleba do sytości. I mówi, nawet jeżeli ten chleb rozmnożyłbym wam drugi, trzeci, piąty raz, to nie zaspokoi on takiego głodu, który nosicie w sobie. Mówi do nich, zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne. To nie chleb, to nie emocje, to nie chwilowe doświadczenia czy uczucia dadzą uczniom pełnię szczęścia. Jezus mówi, tym, który może wam dać szczęście, jestem ja. Ja, który jestem chlebem życia. I każdemu z nas dzisiaj Jezus zadaje to pytanie, czy w to wierzysz? Nie abstrakcyjnie, to jest takie bardzo konkretne pytanie, bo jeśli wierzysz, to kiedy ostatni raz u Niego byłeś? Jezus mówi, każdy, kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął. Kiedy ostatni raz przyszedłeś do Jezusa na adorację? Kiedy ostatni raz z wiarą czytałeś Jego Słowo? Czy wierzysz w to, że w tym jest dla ciebie życie wieczne? Takie życie, które się nie skończy, po którym nie będziesz już łaknął, które da ci pełnię pokoju w twoim sercu.